No to widział, bo Elisy Kolding.
Nie możliwe. <laughs> Radio cię zainteresowało w końcu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Coś dużo ludzi tutaj, co? Czeka.
No, to, to dzisiaj to jest mało.
Dzisiaj jest mało?
Wczoraj to było aż pod kościołem stali.
Pod kościołem?
Tam, tam chyba by ledwo do dwóch wypadków doszło.
Aha.
No masakra. No ale tutaj, no gdzie tu mają ci ludzie stać?
No tam z przodu yy, słyszałem, jeden pan mówił przez telefon, że czeka już dwie godziny.
No, to i tak pan. Dwie i pół, trzy godziny wczoraj czekali.
Dwie i pół, trzy godziny czekali wczoraj.
No, dokładnie.
Dobra, dziękuję panu. Życzę zdrowia.
Również. <laughs>
Dzień dobry, kłania się Przemek Niedźwiecki, Radio dziewięćdziesiąt. Jesteśmy w Rydułtowach przed szpitalem, ogromne kolejki do wymazów. Tak jak zresztą widzieliście wcześniej, tutaj na, na ekranie. No a dokładnie ta kolejka się kończy w tym miejscu. Chwilkę zamieniłem słowo z ochroniarzem. Mówił, że wczoraj było jeszcze, były jeszcze większe kolejki. Ludzie czekali po dwie trzy godziny. Dzisiaj słyszałem też, jeden pan mówił przez telefon, rozmawiał przez telefon i też właśnie był trochę zdenerwowany, że już czeka drugą godzinę. No i tutaj się dokładnie kończy ta kolejka. Jeszcze obrócę ekran w tę stronę. Taka sytuacja w Rydułtowach. Tutaj widziałem wcześniejsze komentarze. Pisaliście, że w Rybniku podobnie, podobnie w Czerwionce Leszczynach. Sebastian, w aptekach, z tego co się orientuję, to właśnie od dzisiaj. Ale nie wiem, czy to już się rozpoczęło, czy nie. Z tego co słyszałem, to od dzisiaj ma ją ruszyć też testowanie w aptekach. E, tak, tak, Marylko, w aptece też będzie możliwość e, przetestowania się. No właśnie jakoś teraz ma to ruszyć.
Myślę, że jak to będzie tak dalej, to to wyniki na wszystko się będzie
Proszę bardzo, Marylko, pozdrawiam.
No to Ewelinko, jak tutaj jesteś, stoisz w tym korku, no to życzymy cierpliwości. No i żebyś się w końcu doczekała. Idę jeszcze raz do samego początku kolejki, żeby wam to jeszcze zobrazować, jak to tutaj wygląda. Zbliżamy się do początku kolejki. Tutaj nam macha mały osobnik. Pomachamy mu też. Podejdziemy bliżej, żebyście zobaczyli. Troszkę bliżej podejdziemy, oczywiście z dystansem odpowiednim. Pomachamy. O, już się zawstydził. Także taki miły akcent.
Słuchajcie, komentujmy, ale wszystko z pełną kulturą. Bez wyzwisk, bez epitetów. To nie jest miejsce do takiego rodzaju komentarzy i do takiego rodzaju emocji. Ja tylko przypomnę, że jesteśmy tutaj z interwencją, ponieważ napisał do nas nasz słuchacz. Pamiętajcie o tym, że w każdej sprawie możecie zawsze do nas pisać. Mamy formularz kontaktu Daj znać w naszym portalu na w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l. Tam zresztą przez cały dzień aktualizujemy stronę, macie najświeższe informacje. Oczywiście jest także do nas telefon kontaktowy, ale głównie polecamy formularz kontaktu Daj znać. W każdej sprawie możecie się do nas odezwać. A my po to jesteśmy, żeby zainterweniować.
Tu policja kieruje ruchem, bo się robił zator z dwóch stron. Przyjechała policja i rozładowuje ruch. Jeszcze raz się przejdę na koniec kolejki. Przypominam jeszcze raz, że nie stosujemy wobec siebie żadnych epitetów. Także nie stosujemy przekleństw. To nie jest miejsce na takie rzeczy. No i dotarłem do końca kolejki. No wiesz, no nie wiem, po co ci potrzebne te numery rejestracyjne. No numery rejestracyjne jak wszędzie. Piotrze, temu, że to jest interwencja reporterska. Napisał do nas nasz słuchacz z prośbą o interwencję, dlatego że ludzie długo czekają w kolejkach. I poprosił nas, żebyśmy to wyjaśnili i zrobili wszystko, co w naszej mocy, żeby na przykład zmniejszyć tę kolejkę. Także po to jest ta interwencja.
Ja tutaj nie widzę żadnych owiec. Widzę samochody i ludzi. Dobrze, słuchajcie, tak to tutaj wygląda. Relacjonował dla Was Przemek Niedźwiecki. Polecam nasze kanały, polecam nasz portal radio dziewięćdziesiąt kropka p l oraz media społecznościowe. Kłaniam się Wam nisko. Trzymajcie się. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia.